Dzień dobry kochani, witam się dzisiaj z Wami z pięknego Peloponezu, a dokładnie jesteśmy w okolicach miasteczka Porto Heli przy plaży Kunupi. Ta plaża tutaj, jak i większość plaż tutaj w okolicy jest niezorganizowana. Nie mamy możliwości pożyczenia sobie leżaków, parasoli. Plaże są dzikie, ale za to przepiękne. Możemy sobie tutaj przyjechać na cały dzień i zorganizować sobie taki pobyt tutaj sami. Musimy sobie wziąć zapas wody, jeżeli mamy możliwość jakiś leżak, parasol, prowiant i możemy cudownie spędzić tutaj dzień. Wiem, że pewnie większość z Was szuka zorganizowanych turystycznych resortów, ale jeżeli szukamy ciszy, spokoju i chcemy być tak naprawdę na takiej plaży sami, to okolice Porto Heli jest idealną miejscówką na taki pobyt. Na tej plaży jesteśmy tak naprawdę my, moja rodzina i do tego dwie dodatkowe osoby. I cała plaża należy tylko do nas.
Zobaczcie, jesteśmy tutaj praktycznie sami, a takich zacisznych plaż w okolicy Porto Heli jest dużo więcej. Postaram Wam się pokazać ich również więcej. A teraz zobaczymy okolice z lotu ptaka.
Ale zobaczcie, jak tu pięknie. Piękna turkusowa woda. Słyszymy cykady i mamy prawdziwy grecki klimat.
Do plaży prowadzi taka ścieżka, a u góry jest malutki parking.
Parkingu tutaj nie ma, jest naprawdę tylko taka mała, no nie wiem, zatoczka, dosłownie na 5 aut. I tędy prowadzi droga na naszą plażę. Aby tutaj dojechać, musiał nas pokierować GPS. Wyszukujemy takie miejsce na mapie, gdyż na drodze nie ma znaków, która nas pokieruje na taką plażę. Dlatego ten film powstaje po to, aby pomóc Wam może w organizacji Waszych wakacji. Czy szukacie zorganizowanych resortów, czy może szukamy bezludnej plaży.
Tak jak już sami zauważyliście, Porto Heli to malutka letniskowa miejscowość wypoczynkowa w Zatoce Argolidzkiej. Od czasów starożytnych było uważane za bezpieczny port, niezależnie z którego kierunku wieje wiatr. Dlatego jest to idealne miejsce dla miłośników żeglowania. Zresztą sami widzieliście, ile jest tu różnego rodzaju jachtów i łodzi. Sama zatoka kiedyś obfitowała w węgorze, stąd nazwa Heli, czyli po grecku to węgorz. W zatoce węgorzy już chyba nie znajdziemy, ale znajduje się tutaj wrak częściowo zatopionego jachtu. Jachty od zawsze są symbolem luksusu i za takie miejsce uchodzi również Porto Heli. Wypoczywają tutaj najbogatsze rodziny greckie. W ukrytych zatoczkach z prywatnymi plażami znajdują się letnie rezydencje wielu osób z show biznesu, sportowców. Swoją rezydencję ma tutaj również były król Grecji Konstantyn II Grecki. Spacerując promenadą portową możemy podziwiać luksusowe jachty, ale największe wrażenie robią późnym wieczorem, jak się już ściemni i będą podświetlone wszystkie światła. Także sami zaraz zobaczycie. Jeśli w dalszym ciągu mało Wam luksusu, to niedaleko Porto Heli, na wzgórzu z widokiem na całą zatokę, znajduje się jeden z najdroższych hoteli w Grecji, jak i w Europie – Amanzoe. Tutaj między innymi swoje wakacje spędzali Michael Jordan, Cristiano Ronaldo czy David Beckham. Taka jeszcze ciekawostka. Będąc tam, sprawdziliśmy cenę za noc. Dla dwóch osób była to bagatela 10 tysięcy euro za noc. Jak wszystkie greckie miasteczka, tak samo Porto Heli swój unikalny klimat oddaje wieczorami, gdy wypełniają się tawerny, a w tle słyszymy cykady. W samym miasteczku oprócz greckiego kościółka to nie ma za wiele zbytnio niestety do zwiedzania.
W samym sercu Porto Heli, w pobliżu jachtów, znajduje się przepiękne drzewko, niestety sztuczne, ale jest tu taki koszyczek huśtawka. Wszyscy podchodzą sobie robić tutaj zdjęcia.
Także sceneria jak z bajki. Warto tutaj zaglądnąć, jeżeli tylko będziecie. I dotarliśmy oto do takiego miejsca. Plaża jest dość ukryta, bym nazwała. Dojazd tutaj nie był prosty. Podejrzewam, że bez GPS-a, bez oznakowań, bez pomocy <laughs> lokalnych można byłoby tutaj nie trafić. My odpaliliśmy wcześniej drona, aby dokładnie zobaczyć, jak to wygląda z drugiej strony, za krzaków tak naprawdę, gdzie to się kierować. No zobaczcie sami, tak wygląda okolica. A tak wygląda zejście na tą plażę. Pokażę Wam teraz z bliska, jak ona wygląda. Autem nie polecam tam za daleko wjeżdżać, ponieważ drogi są dość szutrowe, a jak zapewne wiecie, większość wypożyczalni nie ubezpiecza nam podwozia. Na drogach szutrowych ubezpieczenie nie obowiązuje. Jesteśmy tak naprawdę, wcześniej rano byliśmy tak naprawdę tylko my, później przyjechały jeszcze dwie pary i jedna jakaś rodzinka, także dużo osób nie ma, ale plaża też nie jest tutaj jakaś bardzo duża, ale woda jest piękna, turkusowa, no i są wszędzie kamyczki. A jeżeli chcemy sobie w Grecji pożyczyć autko, polecam pierw odwiedzić stronę wiemgdziejadę.pl. Mają pełne ubezpieczenie, bez wkładu własnego i bez karty kredytowej. Osobiście gorąco polecam. Tak w okolicach tutaj tego Porto Heli tak naprawdę nie spotkałam zbyt wielu turystów jeszcze. Na plażę przychodzą praktycznie wszędzie lokalni Grecy. Uważam, że nie jest to miejsce jeszcze zniszczone przez masową turystykę. Jest tak wciąż tak swojsko. Jest kilka hoteli, owszem, ale tak jak wcześniej wspomniałam, nie ma tutaj tylu zorganizowanych plaż. W większości plaże są właśnie przy hotelach, a większość plaż, tak jak tutaj ta nasza, na której teraz się znajdujemy, są to plaże dzikie.
Tutaj możemy sobie tylko przyjechać z własnym koszyczkiem, mieć duży zapas wody, ponieważ w okolicy nie ma nawet żadnego sklepu. Jeżeli mamy dostęp do jakichś leżaczków, parasoli, to jak najbardziej, bo tutaj nie ma nic. Jest naprawdę bardzo dziko. Jest bardzo dziko, ale ma to swój taki urok, tak? Jest pięknie, ciepło, woda jest w morzu wspaniała. Zobaczcie na te kolory. Tutaj sobie stoi jakiś stateczek i sobie tam odpoczywają.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Down. Clear sky. Where am I? When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view.
You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down.
Mam nadzieję, że nacieszyliście oczy widokami, ale wracamy do Porto Heli.
Przepiękne miasteczko Porto Heli, turystyczne oraz bardzo ekskluzywne. Dużo przepięknych jachtów. Jeżeli planujecie wakacje w tej części rejonu, warto pomyśleć o wybraniu się w jakiś rejs na pobliską wyspę, jakimi tutaj stąd możemy popłynąć sobie na wyspę Hydrę albo na wyspę Spetses. My na taką wycieczkę na jedną z tych wysp również się wybieramy, ale o tych wyspach troszkę więcej opowiem później.
A takimi małymi łódkami water taxi możemy dostać się na Spetses, ponieważ jest ona oddalona około 3 km od lądu. Korzystając z okazji, chcę Wam pokazać coś oryginalnego.
Ta tawerna podoba mi się tutaj w miasteczku szczerze najbardziej. Każde krzesło ma inną nazwę miejsca wyspy greckiej, także jest typowo grecki styl i ja uwielbiam tą podłogę.
Nie widziałam jeszcze takiej tawerny. Każde krzesło jest z nazwą innej wyspy. Mykonos i taka. Super. <laughs> Piękne miejsce.
Znaleźliśmy dzisiaj taką fajną plażę tutaj w okolicach Porto Heli. Jest to plaża zorganizowana, z łagodnym zejściem do wody, również idealna dla dzieci. Są parasole, no i wystarczy zakupić coś do picia i taki parasol mamy w cenie. Nazwę tej plaży zostawiam tutaj powyżej. A autko zostawiliśmy sobie tam na górze przy drodze. Było dość sporo miejsca, także bardzo sympatyczna plaża, super. Powyżej tutaj na plaży jest bar, restauracja z pięknym widokiem. To jest ogólnie taki tutaj resort, widzę, ale dla ludzi z zewnątrz też jest dostęp.
Chciałam Wam również pokazać, gdzie mieszkaliśmy. Mieliśmy wynajęty dom z dużym ogrodem od przemiłej Greczynki Marianny. Domek znajduje się na uboczu, więc własny transport jest niezbędny. O czym warto jeszcze wspomnieć? W okolicach Porto Heli jest problem ze słodką wodą. I woda w kranie jest słona, niezdatna do picia. Dlatego warto zaopatrzyć się w dodatkowy zapas wody butelkowej. Jeśli ktoś by był zainteresowany taką willą, to piszcie w komentarzach. Zostawię bezpośredni kontakt do właściciela. A teraz zobaczcie domek do końca.
A teraz znajdujemy się w Porto Heli, ale już wieczorną porą. Jest już tutaj coraz więcej osób, nie ma już takich pustek jak za dnia. Tam zapełniają się nam też już tawerny, restauracje, także zobaczcie, jak to wygląda tutaj wieczorem. A tak wygląda pasaż w Porto Heli wieczorną porą. Kochani, dzisiejszy odcinek zakończam oto z takiego pięknego miejsca w miasteczko Porto Heli. Z tyłu za mną znajdują się piękne, ekskluzywne jachty, a na dole fantastyczna restauracja znajdująca się tuż przy morzu. Także jeżeli tylko odcinek Wam się podobał, zachęcam do subskrypcji kanału i zostawienia łapki w górę. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam. Pa!